Zebranie założycielskie Victorii odbyło się pod koniec listopada 1998 roku w Domu Katechetycznym przy parafii Matki Bożej Królowej Polski. Pierwszym prezesem został Stanisław Anioł, który kieruje klubem nieprzerwanie do chwili obecnej.
Jest to jubileusz dwudziestolecia Katolickiego Klubu Sportowego połączony spotkaniem pokoleń lekkoatletów.
Rozdział stali się zamknął. No, powołaliśmy klub Victoria.
Włączyłem się w pomoc, w organizację i bardzo dobrze, że ten klub powstał.
Talenty gdzieś tam się rodzą właśnie nie w dużych, oczywiście nie ujmując miast, ale właśnie na mniejszych również wioskach, w mniejszych szkołach.
Przez 20 lat lekkoatleci Victorii zdobyli ponad 200 medali. Dokładali je m.in. Monika Kłosowska, Justyna Mudy, Monika Flis, Bartłomiej Stój, czy wreszcie uczestniczki Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro Joanna Jóźwik i Danuta Cieślak.
To jest 14 lat mojej ciężkiej pracy, to jest pasja, ja to pokochałam.
Zawodnicy odnosili indywidualne sukcesy, ale także pracowali na pozycję Victorii, która wielokrotnie była najlepszym klubem lekkoatletycznym w województwie podkarpackim. Wyróżniani byli także trenerzy, którzy odpowiadają za osiągnięcia młodych sportowców. Katolicki Klub Sportowy Victoria Stalowa Wola podsumował miniony sezon sportowy.
Mamy oprócz tych medalistów Mistrzostw Polski, które kadrowiczów z grup starszych, mamy jeszcze młodzież, dzieci, gdzie zdobywają pierwsze miejsca na czwartkach, to jest jak gdyby nieoficjalne Mistrzostwa Polski, to jest Wood Olivia na 60 metrów, rekord Polski, jak Butryn Kornelia na 600 metrów pierwsze miejsce, Gabrysia Grzybowska drugie miejsce na 600.
Najlepszych młodych sportowców nagrodzono w czasie gali jubileuszowej zorganizowanej z okazji dwudziestolecia klubu. Liderem zestawienia okazał się Szymon Żywko.
Moim największym osiągnięciem były w tym roku udział w Mistrzostwach Świata w biegu na 1500 metrów. No i po raz drugi reprezentowałem wtedy nasz kraj i dwukrotny złoty medal na Mistrzostwach Polski.
Podkarpacki Okręgowy Związek Lekkiej Atletyki podsumował wyniki współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży w ramach systemu sportu młodzieżowego za 2018 rok. Niekwestionowanym numerem 1 tego zestawienia okazał się Katolicki Klub Sportowy Victoria Stalowa Wola. Victoria została najlepszym podkarpackim klubem lekkoatletycznym, a jej trener Mirosław Barszcz zajął pierwsze miejsce w zestawieniu szkoleniowców.
Duże wyróżnienie jest to odzwierciedlenie ciężkiej pracy zawodników przede wszystkim, bo osiągnęli dość znaczące wyniki i z tego bardzo się cieszę.
W trenerskim rankingu wysokie miejsca zajęli też inni szkoleniowcy Victorii. Na 34 sklasyfikowane osoby Stanisław Anioł był piąty, a Jacek Łyp ósmy.
Zakończył się 47. plebiscyt tygodnika Sztafeta na najpopularniejszego sportowca Stalowej Woli w roku 2018. Trzecie miejsce na podium w kategorii najpopularniejszego sportowca 2018 roku zajęła młodzieżowa wicemistrzyni Polski w chodzie na 20 km z Katolickiego Klubu Sportowego Victoria Stalowa Wola Małgorzata Cetnarska.
Już niedługo, bo za 3 tygodnie halowe Mistrzostwa Polski. Mam nadzieję, że również zakończy się to medalem.
W czasie halowych Mistrzostw Polski, jakie odbywały się w połowie lutego w Toruniu, srebrny medal w chodzie na 3000 metrów wywalczyła Małgorzata Cetnarska. Lekkoatleci Wiktorii przywieźli z mistrzostw 4 złote, 4 srebrne i 6 brązowych medali, w sumie 14 krążków.
To duży sukces, takim najwięcej wartościowymi wynikami to jest Kornelia Butryn, która zdobyła 2 złote medale na 60 i 300. No wiadomo, że ona raczej biega biegi średnie. Biegu na 600 metrów mieliśmy brązowy Gabrysi Grzybowskiej, jak i również srebrny w skoku w dal. Fusiarz miał w dal złoty medal.
Dużo trzeba trenować po prostu.
Tak, i systematycznie.
W rywalizacji Stalowowolska Wiktoria wyprzedziła takie kluby jak LKS, Stal Mielec i CWKS Resovia Rzeszów. Sportowa forma uczczenia Konstytucji 3 maja na dobre przyjęła się w Stalowej Woli. Wydarzenie przyciąga biegaczy nie tylko z kraju, ale i spoza jego granic.
Był bieg przedtem z Grębowa, bieg Hutnika, a później przekształci się w bieg Konstytucji 3 maja.
Rywalizację główną poprzedzają starty dzieci i młodzieży na dystansach od 250 do 800 metrów.
Trzeba biegnąć i nie patrzeć na innych ludzi, tylko biegnąć.
W swoim biegu najlepsze były m.in. Kornelia Butryn i Gabriela Grzybowska, które w ostatnim czasie medale i puchary przywożą niemal z każdej imprezy, w której biorą udział. Pierwszym mężczyzną, który przekroczył linię mety 31. edycji ulicznego wyścigu, był reprezentant Ukrainy Dmitrij Didowodiuk. Wśród pań rywalki wyprzedziła Ukrainka Olesia Didowodiuk, druga była Paulina Golec z Krakowa. 11 maja na Miejskim Stadionie Lekkoatletycznym odbyły się 61. otwarte Mistrzostwa Stalowej Woli w lekkiej atletyce.
To jest jedna z najstarszych imprez w ogóle w regionie. 67 lat nieprzerwanie, zwyż. No jest dużo z czołówki krajowej medalistów Mistrzostw Polski.
Zawodnicy rywalizowali w biegach na różnych dystansach, skoku w dal i wzwyż, trójskoku, pchnięciu kulą, a także konkurencjach rzutowych oraz w chodzie. Padały rekordy, poprawiane były życiówki. Jak co roku w wielu konkurencjach czołowe miejsca zajmowali zawodnicy Victorii.
Chcę się przygotować dobrze do Mistrzostw Polski, które odbędą się w lipcu, ale na dystansie 200 metrów.
To chyba klimat Stalowej Woli pomaga robić takie wyniki.
Po raz kolejny w biegu na 600 metrów bezkonkurencyjna okazała się Kornelia Butryn.
Chciałam pobić rekord i się akurat udało.
Takie sukcesy tego dnia były dodatkowym prezentem dla prezesa Katolickiego Klubu Sportowego Victoria Stalowa Wola Stanisława Anioła, który w dniu zawodów świętował 55-lecie pracy trenerskiej.
Świetny człowiek, po prostu można same pozytywne cechy można mu przydać.
To jest taki człowiek, który ma dużo siły, cierpliwości i w każdym zawodniku widzi jakąś iskierkę.
Każdy trener w Polsce życzyłby sobie, żeby takie osiągnięcia miał. Dlatego gratuluję mu tego jubileuszu.
Z okazji jubileuszu otwarta została wystawa Pod skrzydłami Anioła, przedstawiająca sylwetkę trenera oraz jego wychowanków. 9 maja na Stadionie Miejskim w Stalowej Woli rozpoczęła się wiosenna edycja czwartków lekkoatletycznych, imprezy promującej aktywność fizyczną wśród dzieci i młodzieży.
Mamy w maju 4 czwartki i kolejny już będzie tylko piąty finał miejski, bezpośrednio decydujący o udziału, kto się kwalifikuje na finał centralny w Łodzi.
A co w ogóle trenujesz, jeśli chodzi o lekką atletykę?
Kilometr i piłeczka palantowa.
A dlaczego w ogóle lekka atletyka w twoim życiu?
No tak wyszło. Tak to uprawiam piłkę nożną.
Czwartki lekkoatletyczne mają tak długą historię, że startują w nich już kolejne pokolenia.
Przerwałam, ale wróciłam z powrotem, żeby moją córkę nakłaniać do biegania. Bardzo dumna jestem, mam jeszcze jedną córkę, mam nadzieję, że druga też będzie biegać.
Zaczęłam biegać, później to już było tak, że poszłam do klubu.
Wybieramy najlepszą reprezentację, która będzie reprezentowała Stalową Wolę właśnie w Łodzi.
Co jest podstawą udanego skoku?
Dobry rozbieg na pewno i dobre wybicie. Trzeba być wysportowanym, dobrze wygimnastykowanym.
2 lata już tak jakby trenuję.
Jakie dyscypliny?
Skok w dali 60 metrów.
Paręnaście razy tutaj byłam i zajmowałam tak drugie, pierwsze miejsce, a teraz mam pierwsze ze skoku i trzecie z biegu.
300 metrów. Myślę, że to jest mój ulubiony bieg i na nim robię dobre czasy i miejsca.
Liczyłaś na to, że tak dobrze pójdzie?
Tak. <laughs> Wierzę w siebie.
Ale to taka wiara w siebie musi chyba z czegoś też wynikać, nie?
No bo też dużo biegam, więc lubię biegać.
Podczas kolejnych edycji czwartków lekkoatletycznych zawodnicy pracują również na sukces szkoły i swoich nauczycieli. W tym roku najwięcej punktów uzbierali reprezentanci Publicznej Szkoły Podstawowej nr 1 w Nisku. Pierwsze miejsce dzięki osiągnięciom młodzieży zajęła Małgorzata Olejarczyk, także z Niżańskiej Jedynki. 11 czerwca na Miejskim Stadionie Lekkoatletycznym w Stalowej Woli uczniowie szkół podstawowych z regionu zostali nagrodzeni za wyniki, jakie zdobywali w czasie kolejnych edycji czwartków lekkoatletycznych organizowanych przez Katolicki Klub Sportowy Victoria. W czasie ogólnopolskich finałów w Łodzi Kornelia Butryn, reprezentantka Katolickiego Klubu Sportowego Victoria Stalowa Wola, nie zawiodła i po raz trzeci z rzędu została mistrzynią Polski w biegu na 600 metrów. W finale zawodów dobre rezultaty osiągnęli także Marek Grykałowski, który był piąty w biegu na 300 metrów. Na 300 metrów na miejscu ósmym finiszował Jakub Bębenek, Blanka Machaj była 11. w biegu na 600 metrów. W czasie ogólnopolskiego finału czwartków lekkoatletycznych w Łodzi Kornelia Butryn trzeci rok z rzędu zdobyła złoty medal w biegu na 600 metrów, a podczas międzynarodowego meczu dla zwycięzców czwartków oraz państw sąsiadujących w Łowiczu kolejny raz udowodniła, że ten sezon należy do niej. Po pasjonującej walce zwyciężyła, poprawiając swój rekord życiowy, a zarazem na dystansach 200 i 300 metrów uplasowała się na drugim miejscu w kraju. 18 maja Katolicki Klub Sportowy Victoria Stalowa Wola przeprowadził diecezjalną parafiadę szachową dla dzieci i młodzieży. Wystartowało w niej 44 zawodników, m.in. ze Stalowej Woli, Niska, Rudnika nad Sanem, Rzeszowa i Krosna. Bardzo dobrze w zawodach poradził sobie reprezentujący Wiktorię Tomasz Procnal, który w kategorii dzieci urodzonych w 2009 roku i młodszych zajął trzecie miejsce.
59 osób wzięło udział w 31. Mistrzostwach Stalowej Woli w szachach szybkich o Puchar Prezydenta Miasta. Organizatorem sobotnich zawodów był Katolicki Klub Sportowy Victoria.
Szachy szybkie jest to 15 minut na zawodnika, także to jest to taki niezbyt duży czas, ponieważ w ciągu 15 minut zadaniem zawodnika jest rozegrać całą partię.
Zawody rozgrywane były w jednej grupie, natomiast klasyfikacja końcowa przewidziała trzy kategorie wiekowe. Do Stalowej Woli przyjechali szachiści m.in. z Krosna, Rzeszowa czy Tomaszowa Lubelskiego.
Nie kłopoczą mnie, bo ja mam w szkole szachy co piątek i chodzę tutaj do biblioteki i gram.
W zawodach udział wzięli szachiści w wieku od 7 do 80 lat.
Wielokrotnego mistrza mamy jakby w kategorii najmłodszej, czyli 2009 i młodsi. Jest to zawodnik naszego klubu Wiktoria Tomasz Procnal. Dwa z rzędu wcześniejsze mistrzostwa wygrał.
8 i 9 czerwca w Krakowie odbywały się Mistrzostwa Polski w wielobojach i sztafetach, gdzie Oliwia Gut z reprezentacją województwa wywalczyła srebrny medal w sztafecie szwedzkiej młodziczek.
9 czerwca na stadionie lekkoatletycznym w Stalowej Woli odbyły się Mistrzostwa Województwa Podkarpackiego Juniorów, które zorganizowali Podkarpacki Okręgowy Związek Lekkiej Atletyki oraz Katolicki Klub Sportowy Victoria Stalowa Wola.
Kolejny już raz odbywają się w Stalowej Woli Mistrzostwa Województwa Podkarpackiego, tym razem w tą niedzielę U20.
W zawodach wystartowało około 350 zawodników z klubów sportowych działających na Podkarpaciu. Dobrze podczas zawodów zaprezentowali się sportowcy Wiktorii. Kornelia Butryn osiągnęła trzeci wynik w historii lekkiej atletyki w biegu na 400 metrów w Polsce. Julita Zwolińska ukończyła bieg na 200 metrów z najlepszym w tym roku wynikiem w kraju. Pierwsze miejsce w biegu na 400 metrów zajęła Małgorzata Osiecka, druga była Vanessa Krzyżewska. Całe podium przypadło sztafetą 4 razy 100 metrów. Konkurencję rzutu młotem wygrała Natalia Ziółkowska, a oszczepem Patryk Tylus.
W ciągu 2 tygodni zawodnicy Wiktorii wystąpili w kilku sportowych imprezach, zajmując czołowe miejsca.
Najpierw to było w Raciborzu Mistrzostwa Polski Juniorów, na których nasi zawodnicy dobrze wypadli, ponieważ Ziółkowska Natalka była czwarta w rzucie młotem, zresztą cała trójka, która trenera Łypa zakwalifikowała się do finału. I dobry wynik sztafety 4x400 metrów w składzie Dul, Krzyżewska, Dybka, Osiecka zdobyły wicemistrzostwo Polski, no i Małgosia była ósma w finale 400 metrów.
7 lipca w Warszawie rozpoczęła się natomiast Międzynarodowa Parafiada Dzieci i Młodzieży, tygodniowe święto sportu, kultury i wiary. Medale zawodnicy Wiktorii wywalczyli już pierwszego dnia zawodów. W sumie młodzi sportowcy zdobyli tu 23 krążki, 12 złotych, 8 srebrnych i 3 brązowe.
Taki komplet medali to zdobyła Kornelia Butryn, Małgosia Strzelczyk. Także dobre i chłopcy też, Marek Grykałowski, Kuba Bębenek. Nasza reprezentacja była okrojona w tym roku. Spowodowane to było w tym czasie Ogólnopolską Olimpiadą Młodzieży w Poznaniu, która rozpoczęła się już 10.
Najlepiej spisała się sztafeta 4x400 metrów dziewcząt, która w składzie Dominika Szymańska, Nikola Jędruszko, Kamila Waliłko i Judyta Zwolińska wywalczyła brązowy medal. Judyta Zwolińska dobrze pobiegła także na 200 metrów, minimalnie przegrywając walkę o brąz. W biegu na 400 metrów Nikola Jędruszko poprawiła rekord życiowy. Dobry start zanotowali też miotacze. Brąz w pchnięciu kulą wywalczył Mateusz Kopeć, a miejsca 7 i 11 przypadły oszczepnikom.
Małgorzata Cetnarska w Stalowej Woli trenuje w Katolickim Klubie Sportowym Victoria pod okiem Mirosława Barszcza. Przygodę z królową sportu rozpoczęła od zajęć ogólnorozwojowych. Potem było bieganie, aż wreszcie odnalazła się w chodzie sportowym. Wytężona praca i regularne treningi przynosiły sukcesy w kolejnych latach. Wielokrotnie zajmowała najwyższy stopień podium w kategorii juniora, juniora starszego i młodzieżowca. Srebrny medal Mistrzostw Polski to największe osiągnięcie. Pierwsze takie w seniorskiej karierze sportsmenki. 5000 metrów Małgorzata Cetnarska pokonała w czasie 24 minuty 52,65 sekundy.
No jest to jako tako dystans sprinterski, że tak powiem, w chodzie. Tutaj już od początku trzeba iść prawie że na maksa.
Małgorzata Cetnarska ponownie wywalczyła wicemistrzostwo kraju, tym razem w chodzie sportowym na 20 km podczas Młodzieżowych Mistrzostw Polski U23, jakie odbyły się w Gdańsku. Na miejskim stadionie lekkoatletycznym w Stalowej Woli Katolicki Klub Sportowy Victoria przeprowadził pierwszy z dwóch jesiennych rzutów biegów przełajowych.
Tutaj mamy możliwość, te dzieci mają może początek takiego po prostu biegania dla zdrowia, dla siebie.
Wśród zwycięzców było bardzo wielu reprezentantów Wiktorii. Pierwsi w swoich kategoriach wiekowych byli Aleks Szwajka, Kornelia Butryn, która od dłuższego czasu nie oddaje tytułu liderki i zaraziła miłością do biegania swoją młodszą siostrę, która również stanęła na najwyższym stopniu podium, oraz Blanka Machaj.
Biegłam na dystansie 800 metrów, a trasa, no powiedzmy, że nie jest taka łatwa, ale no jak ktoś już trenuje, no to jest przyzwyczajony do takich bardziej tras.
Setki maluchów i nastolatków pokonało dystans od 250 do 800 metrów alejami Jana Pawła II.
Co roku biegam.
Trenuję dużo, mam tą kondycję i wytrzymałem tą trasę.
Jest kolejny 27. bieg ogólnopolski z okazji niepodległości Rzeczpospolitej Polskiej. Frekwencja dobra, myślę, że pogoda również nam dopisuje.
Do biegu głównego przygotowywali się amatorzy i zawodowi lekkoatleci. Powody startu były różne.
Mam nadzieję, że się uda, może się uda zdobyć jakieś chociaż jedno miejsce na podium.
Chociaż jeden najważniejszy.
Żeby uczcić Święto Niepodległości. Jest to bardzo ważne wydarzenie.
Trochę w seminarium biegałem, potem było kilkanaście lat przerwy, ale bodajże od 2 lat w miarę regularnie, troszkę zdrowotnie, troszkę super atmosfera, fajna impreza, dużo fajnych ludzi, także taki Boży power można powiedzieć.
Zdecydowanym faworytem rywalizacji na trasie 5-kilometrowego biegu głównego był Bogdan Dziuba, który dał się wyprzedzić Ukraińcowi dopiero w końcówce.
Jestem bardzo zadowolony, mega zadowolony, ponieważ wracam na podium biegu głównego po kilku latach nieobecności. Oczywiście mówię o kategorii Open.
Sportową formę uczczenia Narodowego Święta Niepodległości wybrało kilkaset osób, mieszkańców Stalowej Woli i gości z sąsiednich miast i miejscowości.